Cześć, siemano, z tej strony Tomkozaur, a dzisiaj będziemy grać w Rainbow Friends, więc już wychodzimy na mapkę i tutaj idziemy do tych drzwi. Widzę, że tutaj ludzie, w ogóle gramy na serwerze publicznym i tutaj ludzie już wszystko pozbierali, nic nie mogę wziąć, tak naprawdę. Troszkę słabo, ale chyba słyszę Blue, ale nie wiem. Tutaj są takie dziwne dźwięki czasami w tej grze, ale gramy dzisiaj w Rainbow Friends. Zostawcie suba, łapę i no wiecie, maraton jest, więc filmy będą codziennie, więc dla fajnego kontentu możecie zasubskrybować. Bardzo mi będzie miło, więc idziemy tutaj do tego zameczku. No, w tym zameczku jest chyba jeszcze jakiś taki tajny pokój. Może też tam być właśnie... W sumie nie taki tajny, bo widać go. Ale może też być... A nie ma klocka. Albo oni zebrali, albo nie ma po prostu. 8 klocków na 24 klocki są. Obym nie spotkał tego Blue, bo może się to źle skończyć, jak będzie blisko mnie. Ale na razie go jeszcze nie zauważyłem jakby. Nie był obok mnie ten Blue. A, już pierwszy raz. Siema, kolego. Ktoś został znaleziony. Trochę szkoda. I tam jest chyba podświetlony klocek. No, ten niebieski taki punkcik to jest chyba właśnie podświetlony klocek. Dobra, idziemy tu. Oby tutaj Blue nie było. Bo Blue może dużo kłopotów narobić. To był klocek? Co tam było? Idę się skitrać z tym gościem. W ogóle co ja tutaj robię? Siema widzowie, patrzę się na was. Dobra, trzeba stąd wyjść. Czemu cały czas w kartonie chodzi? On jest jakimś pro w Rainbow Friends, bo widać to po prostu. Czemu wszyscy w kartonach tutaj? Nie wiem, może Blue?
Może też wejdę pod karton, może będzie bezpiecznie. Ciekawe. A 4 klocki jeszcze zostały. Oby się podświetliły. Bo jak się nie będą podświetlać, to... O Jezu! Kryć się! Blue idzie. W ogóle zobaczcie, jaki mam karton. Blue. Blue tutaj macha mi, a ten Blue, który mnie goni, on już mi nie macha. On chce mnie bardziej zjeść. W ogóle co jest? To widać spod pudełka postać. Dziwnie tak. Dawno nie grałem w Rainbow Friends, ale mam chyba jeszcze od Greena i pomarańczowego tego. Orange, on się tak nazywał. Oni mieli... O, ej, klocki się podświetliły. Ale tutaj nie było tego klocka. Tutaj też go nie było. Ej, nowe klocki się pojawiły. Ale scam. Dobra, mam 2 klocki, a oni mają po jednym. Haha. Dobra. Teraz nawet jak Blue mnie zauważy, to oddam klocki i będzie git. Tylko żeby nie stanął mi na drodze, bo tak to nie będzie ciekawie. Dobrze, let's go. Mamy. W ogóle mam przetłumaczony na polski, więc buguje się ten napis, a potem zmienia na polski, jakby chcieliście. Nie, no serio? Green? Ja się go najbardziej boję. Bo on jest niby ślepy taki, ale jak cię dotknie, to od razu zje. Jak cię Blue dotknie, no to nie. On przejdzie. Jakbyś był powietrzem. Tak dużo osób odpadło? Nie no, dobra. Albo wywali mnie przez moje lagi, albo zje mnie ktoś. Tak podejrzewam. W ogóle można sobie siedzieć. Fajnie to wygląda. Przy telewizorku siedzę. Elegancko. Jak chcecie więcej odcinków z Robloxa, to możecie mi mówić. To ja będę się starał odcinki z Robloxa regularnie robić. Jak wam się będzie to podobało. Dobra, kolejna noc. Znaczy noc, kolejny dzień bardziej. Pomyliło mi się, ale... Dobra, budziliśmy się. Albo wepchnęli nas tu. Ja chcę paczkę! Nie, ja będę... Ale mi cham zabrał.
O kurde, green tu jest! Nie, nie umiem przejść! Szybko, szybko! Czemu on jest w kartonie? Green ci nic nie zrobi, mordo. Green popatrzy się na ciebie i pójdzie. Dobra. O, tam jest paczka. Moja paczka. Moja paczka. Kurde, znowu mi ktoś zabrał paczkę. Znowu się zablokowałem. Ja to jestem jednak mistrzu. Też się schowam, bo może jest tu jakiś potwór. Ale o, tutaj pisze nie dawać hamburgerów Blue. Wiecie, dlaczego nie dawać mu hamburgerów? Bo hamburgery są robione z takich ludzi jak my, którzy próbują przeżyć to. Tak, to na pewno prawda, widzowie. Co jest? Ja pierdzielę, jakbym nie miał kartonu, to bym zdedał. Już myślałem, żebym zdedał. Ale miałem farta. Mam nadzieję, że będę też miał farta. Ale najpewniej mnie wywali przez moje lagi, widzowie. Więc dobra. Jest. Mam na razie tylko jeden ten, ale chciałbym mieć przynajmniej dwa, bo wtedy będę pro. A nie jestem pro. O nie, oni też się chowają w kartonach, to ja też się będę chował w kartonach. Ktoś został znaleziony. Więc dobra, idziemy. Idziemy, idziemy. W kartonie w sumie. Dobra, też idę, bo jak ta dziewczyna idzie. Ja pierdzielę, green! Co jest blue? Nie, proszę, proszę, nie, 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 nie. Zostawił mnie. Ja pierdzielę, jakie szczęście. Ja nie mogę. Już myślałem szczerze, że mnie ten blue złapie. Ale w sumie poczekam, bo trochę się boję tego greena. Bo jak on mnie tylko dotknie, to już jestem zjedzony. A jak blue jest, to jest troszkę taki łatwy blue. Oj, coś mi się klikło. Dobra, wychodzę. Dobra. Nie ma nikogo. Let's go, let's go, let's go. Ale pójdę już tak. Dobra, muszę znaleźć ten Helner tam pisało. Nie wiem, teatr, może tak. Ale muszę iść tam. Ale pewnie zaraz mnie jakiś ukatrupi. Ale z tego, co widzę, mam jakieś dzisiaj szczęście. Takie dziwne szczęście, wiecie? To dobra, idziemy. Ale musimy... Jest paczka, przynajmniej dwie muszę mieć.
Dobra, szybko, muszę podnieść to. Dobra, let's go. Teraz założę karton. Jeszcze raz i lecimy. Kurde, ale mi kamera się zbliża. Muszę sobie oddalić. Dobra. Lecimy! Szybko! Ale to jest wolne. Ale to jest chyba tamta dziewczyna, ona umarła. Bo poszła szybko. Trzeba uważać. O kurde, green. Green. Oby on tędy nie szedł. Proszę. Proszę, Green, bądź taki dobry i nie idź tędy. Proszę. Dobra, idziemy. Kurde, wywaliło mnie, no nie no.